Witam, jest godzina 13:15, a ja idę na przystanek autobusowy Lwowska Osiedle, żeby nagrać dla Was aktualizację tego, co się dzieje na LK104. Tym razem nie tylko w okolicach stacji Nowy Sącz Miasto, ale także w okolicach ulicy Krakowskiej. Zapraszam do oglądania. Także co, jestem na ulicy Krakowskiej, a za mną miejsce, gdzie znajdował się przejazd. Po przejeździe nie zostało kompletnie nic. Są tu jakieś płyty przywiezione. No i w tym miejscu była stacja. Dokładnie w tym miejscu. Zaraz podejdę. Tutaj był tor w tym miejscu. A tutaj już był peron stacji Nowy Sącz Chełmiec. Może w tą stronę. Jeszcze niedawno był tutaj zrobiony nasyp kolejowy. Ale już został on najmocniej wyrównany. Także autem można na razie przejechać. W miarę. Tutaj jest akurat taki mini jakby park handlowy. Też można do niego dojechać.
A chodnik jest prowadzony w tym miejscu. Tutaj też jakieś płyty, ciężarówki. No cały czas się tutaj coś dzieje. No tutaj pracują ludzie, to nie będę nagrywać. A może przejdę tam trochę dalej. Myślałem szczerze, że się będzie więcej trochę działo. Tam się coś jeszcze dzieje, tylko nie wiem, czy wypada iść tędy. Bo tam też wiadomo, ludzie pracują, no jest godzina 14:08. To może tam zaraz troszeczkę podejdę. Także widzimy się, jak będę tam. No i jesteśmy już na ulicy Dmowskiego, jak sprawdziłem. A tam jest Krakowska. No i tutaj ciężki sprzęt, wylewa tutaj beton, betoniarka. No i będzie tutaj najprawdopodobniej, podejrzewam, że jakiś wiadukt zrobiony czy coś. Zaraz tam podejdę jeszcze. Tędy przejdę oczywiście. Nie chcę też za bardzo przeszkadzać tutaj osobom pracujących, tak jak mówiłem, także przechodzimy tak z boku. Ciężki sprzęt tutaj. I tutaj mamy widok na most obwodnicy Nowego Sącza, a w tą stronę odbywają się prace. A teraz zapraszam na Nowy Sącz Miasto. No i jesteśmy na ulicy Kościuszki i kierujemy się w stronę przystanku Nowy Sącz Miasta. No i jesteśmy już tutaj na dole. Tutaj taka fajna górka, fajnie by się twarzą w dół zjeżdżało. I napis, że nie dotyczy to wszystko pojazdów budowy. Idziemy dalej. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie tej górki. I wczoraj jeszcze, dosłownie dotąd dosłownie, był ten piasek, a teraz piasek, ziemia, a teraz jest już dotąd. Także teraz przejdziemy może tutaj w stronę peronu. Tutaj to miejsce się, widzę, zmniejszyło, ale jakiś walec tu pojeździł. Także tak to tutaj wygląda. Cały czas ludzie pracują, tutaj sobie jedzie jakieś coś. Dobra, idziemy tam. Wydaje mi się, że ten budynek będzie tylko lekko zmodernizowany, ponieważ tutaj normalnie mieszkają ludzie. I teraz mi się przypomniało, jak w tym miejscu robiłem zdjęcie w 2020 roku, jak jeszcze tutaj nie było nic wyrzezane, ani nic. No i tutaj za bardzo się nie będę wyłaniać, bo tam ludzie pracują, ale jest tutaj wszystko z podporami i tak dalej zrobione. Ale tutaj chyba ten daszek też zostanie, tylko go po prostu zmodernizują. A tutaj chyba gruba impreza była, chyba. Tutaj chyba dalsza część tamtej imprezy, która była obok stacji. Leży sobie hulajnoga tiera. Patrząc od tej strony, została tutaj nałożona taka folia.
Dalej jest nadal nakładana taką, co to w sumie jest, jakaś koparka czy coś. Także chyba będziemy wracać. Podjedziemy jeszcze na stację, zobaczymy, co tam się dzieje. Tutaj mamy w ogóle automat MKA, który już nie działa, a jeszcze 2 tygodnie temu działał. No i wchodzimy właśnie na stację, ponieważ autobus mamy dopiero za 15 minut. O, no i co tam stoi? Jaka niespodzianka. ET41 186 i wjeżdża kibel. Także idziemy sfocić. I jedzie klasyczny kibelek. Zaraz zobaczę, jaki numer. N57 781. Na Regio z Tarnowa do Krynicy Zdrój, a tutaj 186.